Jeszcze przed odcinkiem chciałbym was poinformować, że wraz z Cikakiem i Strokiem organizujemy konkurs na 4 Star VIPy na rok. Aby wziąć udział, wystarczy zrobić zasady z opisu, no i konkurs trwa do 31 lipca. No i to tyle, przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będę przechodził najnudniejszy parkour od Unknowna, który się nazywa Challenge dla YouTuberów, więc zobaczymy właśnie, jak mi pójdzie, ale żeby w tym odcinku nie było tak właśnie nudno, to jest ze mną Stalking, więc możecie właśnie przywitać.
Hej.
No a jak jesteście nowi, to możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z meczkiem. No i w sumie zapraszam do oglądania. Okej, no i jesteśmy właśnie na tym najnudniejszym parkurze. Jak widzicie, jest on taki nudny, bo się tylko robi jakieś wygibasy prawo, lewo, no i takie sprawy. W ogóle zobaczymy, kto będzie pierwszy. Jak widziałem, to już Stalking tam przegrała, no bo to ona słaba jest w takie rzeczy. No ale zobaczymy właśnie, jak mi to pójdzie. Ciekawe, czy właśnie przejdę to za pierwszym razem. Przechodzi się to mniej więcej 6-7 minut, więc zobaczymy, w ile ja to właśnie przejdę. Tak sobie testowałem. No i właśnie to jest takie nudne i też jest to trochę trudne, bo czasami po prostu jest bardzo mało miejsca, żeby trafić w takie po prostu małe przejścia. Chyba wiecie, o co chodzi. W ogóle gdzie ty, Stalking, jesteś? Gdzie ty latasz? Ej, ty giniesz co chwilę.
No na początku.
Ty giniesz co chwilę, ale noob, ale nubix jesteś.
No i ty jesteś noobem na przykład.
Ja tutaj pędzę bez zatrzymania się.
No i...
I o, już mam kryształ, S, kryształ aktywowany.
No i...
No ja jestem koksuwa, wiesz? Jestem wyściguwa, kamloksuwa, wyściguwa.
Nie.
Kurczaczki, pierwsze zginięcie. No ale wiadomo, najlepszym też się zdarza.
Co? Mogę kogoś pozdrowić?
No możesz pozdrowić, szybko, szybko, pozdrawiaj.
Pozdrawiam Kiki Sroka i mego Szczepana.
I Szczepana, pozdro. Dobra, no i lecimy, lecimy. Ej, ty jesteś po prawej stronie. Widzisz mnie, jak ja pędzę?
Nie.
No bo jestem taki szybki, że mnie aż nie widzisz. Kurde, lecimy, lecimy. Lecimy, dud. Dobra, kurde, zginąłem, zginąłem, kumasz? Ja nie mogę, to trzeba trochę wolniej. Ja tutaj się bardzo rozpędziłem, żebyście mi nie mówili, że jestem, wiecie, Kamil Ślimak. To będę pokazywał, że jestem szybki. Wtedy będziecie mówić, że nie jestem ślimakiem, tylko jestem szybcior. Dobra, wyścigówa, leci, leci. Kurde, zginąłem. Czasami tak wykrzywiam tą myszkę, że nie wiem, ona jest jakaś głupia. Szkoda, że się... Kurde, zginąłem już chyba trzeci raz, a i coś mi nie wychodzi. Ej, zaraz będziesz miała kryształ. Ciekawe właśnie, kto pierwszy będzie przy mecie. Jak zgadujesz, kto będzie pierwszy przy mecie? Kurde, zginąłem.
Ty.
O, jesteś tutaj, no dawaj, dawaj. <laughs> A jak zginiesz, to będzie Lipton. Lipton, lubisz Liptony?
Tak. A ty?
No, spoko są. O, ja tutaj się z Niemcem ścigam. Kto będzie lepszy? Idź ty.
Co?
Dobra, patrzcie, jak ja go wygibałem. Kurde, no nie, no.
Ale noob.
No nie. <laughs> Niemiec jakiś lepszy, jakaś Nutelia ze mną wygrała, no jaki... No ja cię nie mogę. Jakiś, zaraz jej powiem Guten Morgen. Dobra, lecimy. No zginąłem, kurczaczki pieczone. O, ty jesteś na przodzie, oj, ja cię zaraz wyprzedzę. Dobra, lecymy, lecymy. Kurde, gdzie ty jesteś? Stalking, stalking, weź ty się tak nie rozpędzaj. Ja to spróbuję. Ej, gdzie ty jesteś? Zginęłaś? Dobra, ja lecę, ja się nie zatrzymuję, ziomeczki. Mnie to nie obchodzi, czy zginęła, czy nie. Ja sobie lecę, bo ja jestem szybcior. No i mi się to uda za którymś razem. Kurde, nie no, ja to chyba będę powoli robił. Co ty, stalking, tam piszesz? Ej, ja to będę powoli właśnie przechodził, bo mi się to chyba nie uda. Ja się tak szybko rozpędziłem, a nie mogę. Zresztą stalking napisała, że na razie nie może gadać. No okej, rozumiem, rozumiem. Oki, oki, no to zaraz mów, bo ja tutaj nie dam rady przejść taki nudny parkour od Unknowna. Unknown, weź ty zrób jakiś fajny parkour ciekawy, a nie jakieś takie, no jakieś trzeba prawo, lewo, aż zginąłem już tyle razy, że to jakaś masakra. W sensie jest to łatwe, jakbym to powoli przechodził, no ale wiecie, nie chcę, żebyście mi mówili właśnie Kamil Ślimak, więc no, hej, ty, no, elo, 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 320, elo, elo, Benz, let's go, let's go, dude, let's go, dobra, let's go, please, dobra, udało się. Tutaj może już powoli, żeby wiecie, żebym po prostu nie zginął, no bo nie chcę 10 razy w kółko powtarzać tego samego, bo to by było już trochę nudne. O, patrzcie, na przykład tutaj mega trudno trafić, bo widzieliście, jakie tutaj było właśnie takie, no wiecie, takie, no małe przejście, takie, no ledwo co się tam zmieściłem, więc naprawdę było ono bardzo małe, bo jak ja się zmieściłem, to cud, więc koksuwa. Dobra, liczą na mnie? Co oni na mnie liczą, czy na ciebie, stalking? Mam nadzieję, że na mnie. Dobra, lecymy, lecymy. Obym tutaj nie zginął, bo będę płakał. Ale będzie... O, zaraz będzie drugi kryształ. Obym tam doszedł. Obym tam doszedł. W ogóle sprawdzę, jaki jest tutaj rekord. Ale rekordu mi się raczej nie uda, bo przechodzę to mega wolno. Ale mam już kryształ i sprawdzimy sobie. 3 minuty 42 ktoś ma? Co? A tyle mam jeszcze przejść? Jak to ktoś zrobił? Ej, ktoś jest koksem. Chyba że to nie wiem, jakaś zbugowała ta osoba. Albo jest taka szybka, jakaś... Nie wiem, jakaś szpryciula, co ona zrobiła, ja nie wiem. Kurde, zginąłem. Ej, ty stalking, gdzie jesteś? Stalking jeszcze właśnie nie ma kryształa, no trochę noob. No ale bywa, bywa. Kamil coraz bliżej mety, no a jak, ziomeczki, zaraz będę. Kto nagrywa ety? Nie wiem, nie wiem, kto to może nagrywać. Nie wiem, nie wiem.
O, stalking, jeszcze, jeszcze, jeszcze prawie jesteś, dawaj, dawaj, let's go, lecisz, lecisz. Ale mam już przynajmniej drugi kryształ, więc zaraz będzie meta, więc też nie jestem jakiś chyba mega noob. Stalking się już nie chce, no mówiłem, że to najnudniejszy parkour na BlockstarPlanet. Normalnie, w sensie od Unknown najnudniejszy, bo w sumie Unknown robi takie fajne, ciekawe parkoury, a teraz zrobił taki nudny, ale trochę, trochę trudny, ponieważ nie da się tego mega szybko robić, tylko jak widzicie, muszę tak powoli to robić. No teraz nawet powoli robiłem i zginąłem. No trochę to trudne jest, nie powiem, że nie. Chyba żebym przechodził to jak Kamil Ślimak, ale nie, nie, nie. Nie dzisiaj, ziomeczki, nie dzisiaj. Nie dzisiaj, nie będziemy Kamilem Ślimakiem. Gdzie ty, stalking, jesteś? Co ty? Dopiero od pierwszego kryształa? Powoli, to oddychaj na spokojnie, musisz tak, wiesz, tak powolutku. Nie śpiesz się, bo tak to w ogóle nigdy tego nie przejdziesz. Ja nie mogę, jak tam się rage'ujesz, weź tam uspokój. Uspokój się, uspokój się, co tam się tak rage'ujesz, masakra, masakra. Ja się nie rage'uję, ja to normalnie przechodzę. Tylko czasami mi się nie udaje, ale patrzcie, teraz będę to przechodził mega wolno i się mi w końcu uda, patrzcie, raz, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. W ogóle jak chcecie właśnie kolejny odcinek ze Stalking, to wbijmy pod tym odcinkiem 2,5 tysiąca łapek w górę. No i będzie kolejny odcinek ze Stalking. Mam w sumie chyba fajny pomysł na odcinek, więc możecie właśnie zostawiać łapki w górę. No i lecimy właśnie, dobra, tutaj. Kurde, tutaj, no trudne te zakręty. Bez zatrzymywania się to jest to niemożliwe. Ej, a jakbym to przechodził bez zatrzymywania się? Nie no, nie przeszedłbym tego. <laughs> Bym pewnie to przechodził, nie wiem, pół dnia. Może by mi się udało w ciągu, nie wiem, 6 godzin. No to może by mi się udało, ale w sumie nie wiem. I nie chcę testować, nie chcę <laughs> marnować 6 godzin właśnie na taki parkour, więc no. Dobra, tutaj robimy coś takiego. Co, zginąłem? Ja nie mogę, tak się mega starałem i zginąłem, no ja nie mogę, ziomeczki. Nie, ja się zaraz poddaję, ja tego nie będę zaraz przechodził. Teraz się już mega wkurzyłem, unknął, teraz to ty nie dostaniesz jedzenia, już nie dostaniesz jedzenia. Oj, unknął, tak nie będzie. Nie dostaniesz dzisiaj obiadu, nie będzie tak. Dobra. Nie, Stalking, przechodzimy najnudniejszy parkour od Unknowna. Co ty tam, Stalking, piszesz, ty się dobrze czujesz? Właśnie wydaje mi się, że trochę Unknown te kryształy dał za blisko. Mógł ten pierwszy kryształ dać trochę dalej, moim zdaniem. I ten drugi trochę jeszcze oddalić, to by było lepiej, bo jeszcze muszę właśnie dużo przejść. No i będzie to trochę trudne, bo przed chwilą byłem daleko, no i zginąłem. Jak zginę, to po prostu <laughs> zrobię przejście, jak będę w tamtym miejscu, gdzie byłem. Ale może tak nie będzie, oby, oby tak nie było. Kurczaczki, ale mnie to wkurza. No nie no, zginąłem!
Dobra, ziomeczki, patrzcie, jestem już właśnie bardzo blisko mety.
No i chwalisz się czy żalisz?
Przed chwilą właśnie tutaj byłem, no ale zginąłem, więc teraz właśnie będziemy próbować.
No i...
Teraz jak widzicie są takie właśnie ciasne już dróżki, więc będzie naprawdę trudno, ale oczywiście się postaram.
Ale słabiak.
W ogóle masz już pierwszy kryształ, czy jak ci tam właśnie idzie? Masz O, to może ci się właśnie uda.
Mam drugi. Żartowałam.
No właśnie, ale to jest trochę trudne, bo właśnie na końcu są takie właśnie ciasne, no te wiesz, takie dróżki, no i no trudno po prostu czasami tutaj kierować, ale mam nadzieję, że mi się właśnie to uda, ziomeczki.
Słucham. Co?
Tutaj już na pewno z rozpędem nie da rady, bo jest to takie, wiecie, ciasne, że nie da rady po prostu, ale próbujemy. Dobra, lecimy. Ej, patrz, widzisz, gdzie ja jestem? Jestem na ostatniej...
Nie.
No, zostałem...
No i...
Jestem bardzo blisko, jak myślisz, uda mi się czy nie? Na końcu.
Mi się wydaje, że nie.
Nie? Na pewno?
No.
Na pewno?
Aha.
<laughs> Przeszedłem!
Weź cheaterzy.
Nowy osobisty...
Fu.
Dobra, ziomeczki, udało mi się przejść parkour. A ty gdzie tam jesteś? Od ci jeszcze mega dużo brakuje, więc chyba to będzie właśnie w tym odcinku na tyle.
No.
Jak właśnie chcecie kolejny odcinek ze Stalking, to wbijcie 2,5 tysiąca łapek w górę, no i będzie kolejny odcinek.
Nie.
No jak wam się ten odcinek spodobał, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji wraz z meczkiem.
Co? Nie.
No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Unsub. Pa.